Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Witam Was z dwiema informacjami. Na początku temat dodatku Heart of Russia, a konkretniej wywiad z Pawłem Šeborem, który pojawił się na czeskiej stronie Vortex. Jeśli pamiętacie, jakiś czas temu był pewien wywiad, pewien podcast z Pawłem Šeborem, który też omawiałem na swoim kanale i teraz również przeprowadzono ekskluzywny wywiad na temat tego dodatku, co z nim, co SCS Software będzie robić, jak na to wszystko patrzą. No i to wszystko zostało omówione w tym artykule, którego podgląd możecie teraz zobaczyć. Polecam każdemu zobaczyć ten artykuł, jeśli jest zainteresowany tym tematem. Link znajdziecie w opisie. Oryginalnie jest po czesku, ale myślę, że tutaj zabawa z tłumaczem nie będzie sprawiała większego problemu. Ja wynotowałem sobie najważniejsze punkty, więc zaczynając od początku, SCS Software wiedziało już kilka miesięcy temu, że może dojść tutaj do różnych sytuacji i kreślono pewne scenariusze na wypadek wojny, różnych konfliktów, wydarzeń. W miarę szykowali się do tego, przewidywali, że coś może się wydarzyć. Po prostu wiedzieli, jaka jest realna sytuacja, że pewne ryzyko jest tutaj, choć nie sądzili, że aż takie wielkie. Wiedzieli, że od początku wojny nie mogą i nie powinni po prostu publikować żadnych informacji na temat tego dodatku, zwłaszcza że w pierwszych dniach ta sytuacja była dosyć głośna, plus pojawiało się wiele niewiadomych, a w tamtym momencie powiedzenie cokolwiek o tym dodatku mogłoby być niezbyt korzystne dla SCS Software. Wiedzieli, że od tamtego momentu musieli siedzieć cicho z tym dodatkiem. Na początku można wywnioskować, że może nawet dojść do zmiany tego dodatku, choć po przeczytaniu całego artykułu możliwe, że ten dodatek też zostanie odpowiednio tak dopracowany, żeby nie kojarzył się tak źle, żeby został wydany w taki sposób, żeby był kojarzony tylko pozytywnie. Potwierdziło się to, o czym w sumie wiedzieliśmy, że tylko kilka tygodni tak naprawdę dzieliło cały zespół pracujący nad tym dodatkiem do ukończenia prac nad nim. W chwili obecnej praktycznie prace były na wykończeniu, byli czy są nawet w fazie testów, są już na etapie końcowym. Jednak dodatek będzie siedział w szufladzie, jak to Paweł określił, aż do odpowiedniego momentu. I możliwe, że będzie tam siedział nawet zamrożony, nawet na kilka lat, w zależności oczywiście od tej całej sytuacji, tego, co będzie działo się na świecie. Paweł wiedział o pomyśle, że można by było przeznaczyć cały dochód ze sprzedaży tego dodatku na pomoc dla Ukrainy, dla osób, które są poszkodowane w tej wojnie, ale wie, że tak naprawdę wiele by to nie zdziałało, a mogłoby się odbić negatywnie na całe studio i w najgorszym możliwym scenariuszu mogłoby nawet doprowadzić do zamknięcia SCS Software, przez to, że w opinii publicznej mogłoby zostać to źle zrozumiane, pojawiłaby się jakaś nagonka i SCS Software by tylko mocno oberwało za coś, co pierwotnie miało być dobre. Więc co teraz będą robić? Otóż w chwili obecnej można powiedzieć, że zamkną to publicznie, nie będą nic na razie mówić o tym dodatku, na razie będą siedzieć z nim cicho, Ale będą oczywiście testować ten dodatek, odpowiednio go dopracują, odpowiednio go przygotują. Jak nadejdzie odpowiedni czas, wtedy go wydadzą, może że w trochę zmienionej wersji, może nawet pod inną nazwą. Po prostu czekają na odpowiedni moment, a kiedy to będzie, no to po prostu nikt nie wie. Obserwują całą sytuację i kiedy uznają, że będzie to dobre, wtedy ten dodatek też się pojawi. Oczywiście wiedzą, jakie będą tego skutki, że odbije się to na przychodach, ale mają już zaplanowane inne plany, mają zaplanowane kolejne aktualizacje, kolejne nowości do dodania, czy też jakieś płatne dodatki, nad którymi nadal pracują, wszystko rozwijają, jak i również w kwestii map. Wiadomo, że standardowe prace nad stanami do ATS-a są prowadzone, ale w przypadku ETS-a już teraz są prowadzone prace nad kolejnym rozszerzeniem mapowym, a w preprodukcji już tutaj przygotowują wszystko do kolejnego dodatku, który ma się ukazać w 2024 roku. I na sam koniec dosyć bardzo ciekawa informacja, ale nie wiem, czy to dobrze to zrozumiałem, bo jest to tylko jedno zdanie i nie jest to też nic oficjalnego, ale SCS Software prawdopodobnie nie będzie dalej rozwijać swojej gry na wschód, z tym, że nie wiadomo, czy to dotyczyć będzie kolejnych terenów Rosji, czy będzie to też dotyczyć na przykład terenów Ukrainy, Mołdawii, czy nawet Białorusi, chociaż Białoruś prawdopodobnie będzie traktowana tak samo jak Rosja, przez to, że oni po prostu współpracują w tej wojnie. Natomiast jeśli chodzi o ten cały artykuł, to tyle. Ponownie zachęcam, jeśli ktoś jest zainteresowany tym tematem, to link do tego artykułu znajdziecie w opisie. Oprócz niego na kanale Vortex pojawił się podcast z Pawłem Szeborem i z Nemiro. Jednak sam podcast jest po czesku, nie ma jeszcze tłumaczenia, jeśli takie się pojawi, to prawdopodobnie za jakiś czas, jeśli będą tutaj ciekawe tematy, może już zrobię o tym film. Ewentualnie jeśli ktoś umie czeski, to z miłą chęcią tutaj dowiem się, co takiego powiedzieli. Natomiast linki do tych dwóch źródeł znajdziecie w opisie. A druga informacja dotyczy American Truck Simulator i aktualizacji 1.44, w której pojawi się nowa naczepa Drop Deck, która będzie również możliwa do własnego zakupu. Jest to kolejny typ naczepy, który będzie można ciekawie wykorzystać. Wiele ładunków będzie można na niej przewozić. Ma też swoje różne konfiguracje, a za sprawą tego, że będzie można ją zakupić też jako własną naczepę, będzie można ją dostosować według swojego upodobania. Przy opcji zakupu jej jako własne znajdziemy trzy konfigurowalne typy nadwozia. Będzie to drewniana lub aluminiowa podłoga, czy też przesuwana plandeka. Dwie różne długości tego podwozia, 48 lub 53 stopy, z możliwością wyboru dwóch, trzech lub czterech osi. Oprócz tych podstaw będzie można dostosować tu wiele innych też opcji. Także jak widać, kolejne informacje są tutaj przekazywane, co pojawi się w kolejnej aktualizacji. Powoli się zbliżamy. Pytanie, kiedy zbliżymy się na tyle, żebyśmy mogli już przetestować tę aktualizację. No o tym dowiemy się pewnie za jakiś czas, a jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.